When I was crawling in, I was scared to go in. I didn't
Nie chciałam wchodzić do pokoju pełnego aligatorów.
Alligators.
Czy to ty?
Nie
boję się ciemności, tylko tego, co się w niej kryje.
Something can see me and I can't see it.
3, 2, 1, start. Mam. Kurczak był oślizgły, a potem usłyszałam aligatory. Jeszcze nie trafili na aligatora. Nie czuję klucza. Aligatory ich obserwują. Mogą mnie zaatakować. Znalazłam klucz. Pierwszy klucz. Co kryje się za drzwiami? Aligatory były zdenerwowane. Spróbuj ponownie. Udało się.
Corey, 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 stop, don't stop, don't stop.
Szukaj dalej. Serce mi waliło. Nie chciałem stracić palca. Tu śmierdzi. Corey jest zdenerwowany. Opanuj się. Co jest za tymi drzwiami? Dwa aligatory, co za pech. Znalazłam kurczaka. Mam klucz. To ostatni klucz. Wychodzą. Czas. Poradziliśmy sobie z aligatorami. Ulżyło nam na widok światła. To było światło na końcu tunelu. Nie zostałem pożarty. Wasz czas to 5 minut i 3 sekundy. Zobaczymy, jak poradzą sobie inni. Drinki robisz równie wolno? Obyście przegrali. Kolejna Joan i Terence'a. W tym roku kończę studia. Służę w wojsku od trzeciej klasy liceum i wiem, że najważniejsza jest wytrzymałość psychiczna. Uwielbiamy rywalizować. Często się kłócimy, bo lubimy seks na zgodę.
Ciemność mnie stresuje, ale nerwy są motywujące.
But just like a football game, if you're not nervous, then you're not gonna do good.
3, 2, 1, start. Jest kurczak. Pusty. Kurczaki były śliskie. Chciałem stamtąd uciekać. Mam klucz. Joanne znalazła klucz i otwiera kłódkę. Nie udało się. Zostawiam ten klucz. Próbowałam otworzyć drzwi, a on szukał następnych kluczy. Terence jest chyba masażystą kurczaków. Wyobraź sobie, że to twoja dziewczyna. Co to?